Duży most zakola rzeki. Dobra, dynastia, miejsca pracy. Duży most zakola rzeki. No właśnie. A my żeśmy wszystkich wysłali gdzie? Właściwie to teraz nigdzie. Ile tu? O kurczę, 15 osób, dobra. Czy ja mogę kogoś tu w ogóle przydzielić? Raz, dwa, trzy. Nawet jakbym chciał. 3, 4. Ach, bo oni świątynną wieżę obserwacyjną jeszcze tutaj montują, no tak. Ale zmontowali, brakuje jednego gościa. A ja czekam. Aż oni w końcu to zrobią. Co ty mówisz? Dobra, weź, przydziel tutaj, nie wiem, tego chłopa z Krosna nawet. Niech będzie. Nie wiem, całkowicie jakoś mi to umknęło. I liczyłem na to, że oni to wybudują, a tu taka lipa, taki zawód, ech, ech. Jaki zawód? Dla rodziny. <laughs> Tak, no. Ale w każdym razie, mamy zaraz poranek, co jest piękne. I dodatkowo jeszcze, proszę ja ciebie, dobra, trudno, sprawdźmy to, jak to będzie wyglądało, czekaj. Siemasz.
越に存ず。
Jo, jak się masz? Całkiem nieźle, okej.
ご 無事を祈り申す。
Utadakimasu. Dobra, masz to, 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 to. Super, daj mi jedną, dobra, 10 wezmę. Spróbuję mu to dać, zobaczymy, może będzie chciał. Nie wiem.